Kaczyński to polityczny gangster. Takimi słowami Sławomir Mentzen nazwał prezesa Prawa i Sprawiedliwości. Wielu zwolenników PiSu uznało to za skrajną nieodpowiedzialność i arogancję, nazywając przy tym Sławomira Mentzena rozwydrzonym chłopcem w spodenkach. Dlaczego Sławomir Mentzen użył takich słów? Ano dlatego, że od jakiegoś czasu PiS próbuje przykleić Konfederację do swojego koalicyjnego lepu. Chcą pozbawić Konfederację możliwości manewru w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku. Jak słusznie zauważył redaktor Igor Zalewski z kanału Zero, Sławomir Mentzen chce urządzić polityczny casting na koalicjanta. I co się dzieje? Sławomir Mentzen na te próby współpracy reaguje ogniem. Cała Konfederacja masowo publikuje wpisy na portalu X uderzające w Prawo i Sprawiedliwość. Ale wiecie co? Oni mogą sobie na to pozwolić, bo w tym przypadku Sławomir Mentzen ma rację. To PiS potrzebuje Konfederacji, a nie na odwrót. A uwzględniając to, że na pokładzie nie ma już Korwina i Brauna, mało prawdopodobne jest odpalenie protokołu jeden procent.